I chciałbym też przekazać właśnie taką informację przede wszystkim do polskich polityków, takich jak pan poseł Jakubiak. Czy nie bądźcie debilami.
Czy uważa pan, że prezydent i premier zdali dzisiaj egzamin ze współpracy?
No proszę mi nie zadawać takich pytań, to mi przypomina czasy tragedii smoleńskiej, zamachu smoleńskiego.
Serio? To mogła być pomyłka i to mówi prezydent Stanów Zjednoczonych?
Prezydent Stanów Zjednoczonych rozmawiał z prezydentem Karolem Nawrockim i nasz pan prezydent przedstawił tutaj pełnię informacji, jakie Polska i polskie służby posiadają.
A mistake. Could have been a mistake, but regardless, I'm not happy about anything having to do with that whole situation.
Donald Trump wystawił mafię PiS i Karola Nawrockiego na niezłe pośmiewisko. Ci sami politycy, którzy zakładali czapeczki MAGA i tańczyli w Sejmie jak małpki przed panem z Ameryki, zostali przez niego brutalnie olani. Trump, kiedy Polska była atakowana przez rosyjskie drony, po prostu spał jak Kaczyński do 12, a po 48 godzinach łaskawie skomentował, że to przypadek. Również dzisiaj Cezary Tomczyk rozniósł w Sejmie propagandystów PiS, odpowiadając na brednie Marka Jakubiaka, który najwyraźniej usiłował nieudolnie wcisnąć kit, że na Polskę spadły nie rosyjskie, a ukraińskie rakiety, powielając tym samym propagandę ze wschodu. Na szczęście Tomczyk powiedział prosto z mostu: nie bądźcie debilami. I miał rację, bo te kłamstwa PiSu to nie żadne i zwykłe lapsusy, tylko realne zagrożenie dla bezpieczeństwa Polski. No to na koniec Jarosław Kaczyński, zamiast odpowiedzieć młodej dziennikarce na naprawdę banalne pytanie o współpracę prezydenta niepoliczalnego i premiera podczas ataku, zaczął wyjeżdżać z katastrofą smoleńską. On nigdy nie powie nic dobrego o współpracy państwowych instytucji z jednego powodu, bo nadal żyje nienawiścią i polityką podziału, a Polska od lat płaci za jego obsesję. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa ponownie i zapraszam na kolejne wydanie Podsumowania Dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Na początku, jak każdego dnia, zapraszam Państwa serdecznie do naszego sklepu internetowego, sklepu antyprawak.pl, z którego, jak wiecie, finansujemy bieżącą działalność portalu informacyjnego checkpress.pl, jak i tego kanału, kupując u nas dowolną koszulkę, gadżet czy t-shirt, bluzę dla niej, dla niego, dorzucacie Państwo swoją cegiełkę do rozwoju naszego portalu, a także kanału checkpress.pl. Przy okazji koniecznie zasubskrybujcie nasz drugi kanał, kanał Polskie Dziadostwo. Tam nieco mniej polityki, ale więcej patologii, tej codziennej, społecznej i oczywiście prawicowej. Link Państwo znajdziecie w komentarzu, a także przypięty w opisie naszego programu. Zachęcam do kliknięcia łapki w górę i oczywiście, jak każdego dnia, proszę, by nie zapomnieć o napisaniu komentarza, tak byśmy docierali tam, gdzie jeszcze nas nie widzieli.
PiS na kolanach przed Trumpem i to nie pierwszy, a kolejny raz, kolejna chucpa na naszych oczach, gdyż Karol Nawrocki i cała jego banda pisowskich klakierów od lat sprzedawali Polskę wizerunkowo, robiąc z nas de facto podnóżek Donalda Trumpa. Zakładali czapeczki z napisem MAGA w Sejmie, klaskali jak dzieci. Mówili o Trumpie jak o zbawcy Polski. A dziś ten sam Trump, kiedy rosyjskie drony uderzają w Polskę, po prostu milczał, spał, bo jak Kaczyński wolność, tak i on miał nas w głębokim poważaniu. I dopiero po 48 godzinach z łaską wydukał z siebie, że to według niego przypadek, chociaż każdy wie, że był to celowy atak testujący naszą obronę.
Zapytam jeszcze o reakcję Stanów Zjednoczonych na to, co się wydarzyło. Była bardzo rachityczna, a wczoraj jeszcze pytany prezydent, najpierw był taki tajemniczy wpis prezydenta Trumpa. Naprawdę nie wiadomo, o co chodzi. O co chodzi z Rosją naruszającą polską przestrzeń powietrzną? Zaczyna się. Here we go, jak to napisał pan prezydent. A wczoraj pytany przez dziennikarza, to chyba było nawet pytanie ze strony polskiego dziennikarza, co on na to, czyli pan prezydent. I tam powiedział tak, to mogła być pomyłka, ale niezależnie od tego nie jestem zadowolony z całej tej sytuacji. Serio? To mogła być pomyłka i to mówi prezydent Stanów Zjednoczonych?
Prezydent Stanów Zjednoczonych rozmawiał z prezydentem Karolem Nawrockim i nasz pan prezydent przedstawił tutaj pełnię informacji, jakie Polska i polskie służby posiadają, i ja przysłuchiwałem się tej rozmowie i słyszałem z ust samego prezydenta Trumpa mówiącego, że jeśli coś wtargnęło na terytorium Polski, stanowiło zagrożenie, należało to neutralizować i to jest absolutnie zrozumiałe i tak trzeba było zrobić.
No dobrze, ale jak prezydent Stanów Zjednoczonych może powiedzieć, że to jest pomyłka? No to nie mogła być pomyłka. 19 dronów albo 21, no jak pan mówi, no to...
Ja nie jestem rzecznikiem prezydenta Donalda Trumpa, mówię to, co sam słyszałem i słyszałem.
Ale to nie jest rozczarowujące, co najmniej rozczarowujące, jednak reakcja innych przywódców była bardziej stanowcza i zdecydowana i też pomoc nadeszła również ze strony naszych sojuszników w NATO z Europy.
Pani redaktor, jeśli chodzi o ocenę tej sytuacji, wielu obserwatorów, polityków, także i ważnych ekspertów w pierwszych godzinach zakładało, że być może to są te drony, już odpowiadam, te drony, które zostały elektronicznie,
Dobrze, ale to sam pan powiedział, że prezydent Nawrocki rozmawiał z panem prezydentem Trumpem i go wszystkim poinformował, no to...
które zostały elektronicznie ogłuszone przez stronę ukraińską i dlatego przekroczyły polską granicę. Tak bywało wcześniej i trzeba też sprawdzić, czy wszystkie z tych kilkunastu dronów, które dotarły, rzeczywiście były wysłane przez Rosję.
Pokazuje to, że cała polityka PiS wobec Ameryki to nic innego niż taki nędzny teatrzyk upokorzenia. Oni, mówię o pisowcach oczywiście, uzależnili nasze bezpieczeństwo od humorów jednego człowieka, który wprost mówi, że jeżeli chcesz wsparcia, musisz płacić miliardy dolarów. Oczywiście nie nam, a jego fabrykom.
Polska w wyniku działań PiSu, co pokazuje ta sytuacja, też słowa Przydacza, no stała się w tej logice już nie sojusznikiem, a zwykłym klientem stojącym w kolejce po to, by liczyć na łaskę pana pomarańczowego.
What's your reaction? What's your reaction to Russian drone incursion into Poland?
Could have been a mistake. Could have been a mistake, but regardless, I'm not happy about anything having to do with that whole situation. But hopefully it's going to come to an end.
No ale PiS i tak jeszcze i tym się chwali, jakby to było ich największe osiągnięcie. Tymczasem Trump jasno pokazał, nie interesuje go los Polski, jego interesują tylko i wyłącznie kontrakty zbrojeniowe. I nie da się temu zaprzeczyć. Pisowcy dwoją się i troją, by zakłamać rzeczywistość i zamiast wreszcie wyciągnąć jakieś wnioski z tego dyletanctwa, mafia PiS wciąż robi z siebie zwyczajnych klakierów, tylko nie jest to głupota, jest to, nazywajmy to po imieniu, zwyczajna zdrada polskiej racji stanu, no ale w tym w końcu są profesjonalistami. Temat numer 2. Dzisiaj to Marek Jakubiak, ewidentnie kandydat prawaków do, nie wiem, roli jakiegoś komentatora rzeczywistości, a bardziej tak naprawdę kandydat do roli internetowego trolla dekady. W Sejmie stwierdził, że rakiety, które spadły na Polskę, choć potwierdził nawet Nawrocki, jego zdaniem nie były rosyjskie. On twierdzi, że nie, to wszystko to oczywiście ukraińskie rakiety. Tak jakby Ukraińcy jego zdaniem, nie wiem, nie mieli dość własnych problemów i stwierdzili, dobra, pal licho, jeszcze przy okazji zbombardujemy Polskę. Na szczęście na to Cezary Tomczyk odpowiedział jednym zdaniem. Pisowcy, nie bądźcie idiotami. I to była chyba najbardziej trafna diagnoza tego, jak wygląda dziś debata publiczna z udziałem polityków PiSu i jego satelitów.
Powiedział pan o intencjonalnym ataku ze strony Rosjan, jeśli chodzi o te drony. Czy wy to absolutnie dobrze zbadaliście? Pytam nie dlatego, że sam mam wątpliwości, ale pytam w imieniu tych, którzy te wątpliwości mają. Pytam w imieniu posła Jakubiaka, który sugeruje w internecie i ma gigantyczne zasięgi, że to mogła być próba wciągnięcia nas do wojny przez samych Ukraińców. Pytam w imieniu tych, którzy obserwują takie profile jak Dziki Trener w internecie.
Wie pan co? Jasne. Ja powiem panu tak.
To się rozszerza.
Myślę, że to się nie rozszerza. Myślę, że problemem jest to, że mamy do czynienia z rosyjską dezinformacją. Bardzo bym prosił, żeby wszyscy, którzy nas oglądają, śledzili tylko oficjalne kanały rządowe, ale też kancelarii prezydenta, dlatego że tam pojawiają się informacje, które są sprawdzone, które są prawdziwe. Natomiast myślę, że wczoraj też słowa, a wie pan, że dużo mnie dzieli z prezydentem Nawrockim, prawda? Natomiast słowa prezydenta wczoraj na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, te, które były publiczne,
To tylko zacytuję. Rosyjska dezinformacja twierdzi, że drony były ukraińskie, by wciągnąć Polskę do wojny. To kłamstwo, powiedział pan prezydent.
Tak, prezydent Nawrocki powiedział, że to kłamstwo i ma rację, dlatego że to jest dezinformacja rosyjska. Wiemy dokładnie i wiedzą o tym nasi sojusznicy w NATO, skąd te drony były wystrzelone, wiemy, jaka była trajektoria ich lotu, wiemy, jakimi korytarzami przechodziły przez Ukrainę i przez Białoruś. My to wszystko wiemy. To nie jest kwestia domysłów. Więc informuję w imieniu resortu Obrony Narodowej, mówił o tym też minister Kosiniak-Kamysz, że drony były wystrzelone z miejsc konkretnych, które były cały czas śledzone przez polskie systemy, przez systemy natowskie. Były podniesione samoloty wczesnego ostrzegania, które mają ogromne możliwości, jeżeli chodzi o śledzenie tego typu obiektów. I chciałbym też przekazać właśnie taką informację przede wszystkim do polskich polityków, takich jak pan poseł Jakubiak. Czy nie bądźcie debilami, bo naprawdę dzisiaj wszyscy na nas patrzą, patrzy na nas cały świat, ale przede wszystkim patrzy też Rosja. Jeżeli ktoś będzie się zachowywał jak kretyn i idiota, jakiś polski polityk, który będzie takie rosyjskie fake newsy i propagandę brał do siebie i publikował, mówił o tym z mównicy sejmowej, to znaczy, że jest pożytecznym rosyjskim idiotą. Po prostu zdajmy sobie tego sprawę.
Tylko ludzie, panie ministrze, widzą też, czy słyszą pana prezydenta, byłego prezydenta Dudę, który już po czasie, po kilku, kilkunastu miesiącach od tego wydarzenia w Przewodowie, od tego nieszczęśliwego wypadku, przyznał, że Ukraina wtedy próbowała wykorzystać ten incydent do tego, by nas wciągnąć w jakieś głębsze zaangażowanie w wojnę.
No ale czy się udało?
Nie, nie udało się.
A dlaczego się nie udało?
No pewnie dlatego, panie ministrze, że stanowisko polskiej klasy politycznej jest tutaj dość spójne.
I też dlatego, że mamy swoje informacje. Też dlatego po sytuacji na przykład w Przewodowie nie było na przykład informacji w ciągu 30 minut, bo zawsze tego typu sytuacje wymagają sprawdzenia. Więc jeżeli państwo polskie, szczególnie jeżeli ono mówi w sposób jednolity, mówi to prezydent, mówi to premier, mówi to minister obrony, mówią dokładnie to samo, mimo że często są z innych obozów politycznych, to to jest sygnał i wiadomość, która musi dotrzeć dzisiaj do wszystkich Polaków. Te drony zostały wystrzelone z terytorium Rosji. Te drony są rosyjskie. Były śledzone przez polskie systemy radiolokacyjne i przez systemy sojuszników. System zadziałał, NATO zadziałało. Ukraińcy od samego początku informowali nas o tym też, że jest takie zagrożenie. O tym, że jest zagrożenie, wiedzieliśmy dzień wcześniej o godzinie już 22.
Umówmy się, to przecież nie pierwszy raz. Pamiętacie Państwo, jak PiS manipulował przy katastrofie smoleńskiej, opowiadając te brednie z mchu i paproci o rzekomym zamachu zamiast przedstawić fakty? Albo jak w kampanii wyborczej pokazywali spot o imigrantach oparty na zdjęciach z internetu, nie mający nic wspólnego z Polską? Albo jeszcze jeden przykład, niech będzie, żeby pisowskim łbom to dotarło do głowy. Słynne taśmy Morawieckiego, w których były premier na szczęście słusznie minionej władzy mówił jedno, a potem w kampanii robił dokładnie odwrotnie. I co? Wówczas też PiS usiłował to przykrywać kolejnymi kłamstwami.
To ich klasyczna metoda, ale to są też przykłady nie żadnych drobnych przekłamań, a tylko systemowej, albo i aż w ich przypadku systemowej polityki perfidnego, podłego, kalkulowanego i wyrafinowanego kłamstwa. Bo każde takie słowa, czy każda taka manipulacja po prostu niszczy zaufanie obywateli do państwa jako takiego. No a przecież bez zaufania, tu nie trzeba być Einsteinem czy Karolem Gaussem, by to wykonkludować, że bez zaufania nie ma solidarności, nie tej zawłaszczonej przez Piotra Dudę, a tej prawdziwej. Najgorsze jest to, że nie ma też bezpieczeństwa. Na czego jak czego, ale do bezpieczeństwa nie można sobie ukraść, zawłaszczyć, odebrać czy wziąć, jak najchętniej PiS by chciał, no bo to przecież dotyczy nas wszystkich. I chyba dlatego Tomczyk ewidentnie miał rację, bo nie chodzi tu tylko i wyłącznie o głupotę czy idiotyzm pojedynczych polityków, a bardziej o to, że PiS uczynił z kłamstwa po prostu fundament swojej polityki pogardy. Jakie jest Państwa patrzenie w tej sytuacji na politykę PiSu i zachowanie chociażby Jakubiaka? Zachęcam do komentowania. Temat numer 3, czyli Kaczyński i Smoleńsk, nadal pozostaje bez odpowiedzi. Kaczyński na konferencji prasowej, choć nie, bo to raczej był galop po Sejmie nędznych prostytutek ganiających za tym patałachem z Żoliborza, jakby coś się stało, gdyby za nim nie pobiegli. Oni sami biegając za Kaczyńskim po Sejmie, mówię to z perspektywy reportera sejmowego, dają mu się upokarzać, dają pomiatać sobie jak pomiotami właśnie jakiemuś satrapie, który dumny paraduje z głową i galopuje w przekonaniu, że za nim pobiegnie każdy po mniej lub bardziej klikalną setkę. To nie była konferencja prasowa, za to była młoda reporterka, która Kaczyńskiemu zadała banalne pytanie. Brzmiało ono następująco. Czy państwo polskie zdało egzamin, jeśli chodzi o współpracę rezydenta niepoliczalnego i premiera Donalda Tuska w trakcie rosyjskiego ataku? Normalny polityk odpowiedziałby wprost. Tak albo nie. No ale nie Kaczyński, bo on zamiast mówić o realnej współpracy i bezpieczeństwie Polaków, no znowu musiał wyjechać. Z czym? Ano dobrze państwo przypuszczacie. Z katastrofą smoleńską, którą cały czas nazywa zamachem. Znów rzucił sugestię o zamachu, bo on żyje Smoleńskiem, tak jak inni żyją i egzystują dzięki temu, że oddychają powietrzem.
Czy uważa pan, że prezydent i premier zdali dzisiaj egzamin ze współpracy?
No proszę mi nie zadawać takich pytań, to mi przypomina czasy tragedii smoleńskiej, zamachu smoleńskiego i że nieustanne pytanie, czy państwo, które wtedy nie tylko nie zdało egzaminu, ale się po prostu kompletnie skompromitowało,
To inaczej zadam, czy...
Ale czy teraz jest taka sama sytuacja, panie prezesie?
zdało egzamin. Taka sama nie jest oczywiście, ale i Bogu dzięki, ale To dopiero z pewnej perspektywy czasu będziemy mogli ocenić.
I znów cała prawda o Kaczyńskim. On nigdy nie powie nic dobrego o współpracy instytucji państwa z banalnego powodu. Bo wówczas cała jego polityka opierana na podziale i nienawiści dosłownie ległaby w gruzach. Jeżeli prezydent i premier potrafią działać razem, to dla Kaczyńskiego nie jest żaden powód do dumy. Dla niego jest to po prostu problem, bo psuje jego narrację o chaosie, a także rozbija jego lukrowany obraz świata cementowany, podsycany, podlewany polaryzacją i rozbija go o beton. Kaczyński od lat tapla się w takim samym szambie tych pomówień, kalumnii, obsesji i za każdym razem, gdy Polska potrzebuje jakiegoś wspólnego działania, jakiejś konsolidacji, on zamiast budować, potrafi tylko i wyłącznie włożyć kij w szprychy. Efekt jest banalny. Jest taki, że płacimy za to my wszyscy, ponieważ lider jednej z największych partii, na szczęście już nie będącej przy korycie, zamiast rozpamiętywać swoje obsesje czy wzniesie ponad politykę podziału, woli wciąż bryzgać szambem, a także taplać się w szambie, ale własnych urojeń. Jak Państwo oceniacie działania, zachowanie, politykę, próbę nawiązania dyskusji z Kaczyńskim przez tą dziennikarkę, zachęcam do komentowania i jak każdego dnia proszę, by kliknąć subskrybuj nasz kanał po to, by nam pomóc w walce z prawactwem, a także pisowskimi kalumniami i kłamstwem w opinii publicznej. Zapraszam też na checkpress.pl, to nasz portal informacyjny, gdzie każdego dnia mnóstwo o polityce, o Polsce i o świecie. Portal działa, bo wy, Państwo, działacie razem z nami, wchodząc na antyprawak.pl i kupując coś dla siebie z antypisowskim, antyprawackim przekazem, a cały dochód z tego sklepu, jak wiecie, inwestujemy w nasz portal i kanał checkpress.pl. Też utrzymujemy z niego bieżącą działalność tego portalu i kanału, bo opłacamy serwer, domeny, ludzi i szereg innych rzeczy niezbędnych nam do prowadzenia kanału, jak i potęgowania, duplikowania naszych zasięgów. Zachęcam też Państwa do tego, by kliknąć subskrybuj nasz drugi kanał Polskie Dziadostwo. Nieco mniej o polityce, dużo o prawactwie, ale jeszcze więcej o społeczeństwie. Za dziś Państwu dziękuję, życzę dobrego weekendu, przyjemnej oczywiście soboty, dużo słońca przed tym jesiennym okresem, smacznej kawy. Pamiętajcie o łapkach w górę, komentarzach, subskrypcji, udostępnieniu. Zapraszam na jutro punktualnie o godzinie 14. Znów spotykamy się po to, by omówić to, co najważniejsze w polskiej polityce. Do zobaczenia.
checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.